Zostaw lajka, zostaw suba, wykurwię mu bombę, to się uda. Wszystko jak na załączonym obrazku. Po prostu. Ba, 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 ra. W sobotę mu wpierdolę. Gratulacje, głupcze, otworzyłeś puszkę Pandory. No naprawdę, no tam ciężki wpierdol będzie. Nie, serio, znokautowałbym go w piętnaście sekund.
Box, ale bije bardzo mocno, bije pod siatką. Nitro musi uciekać.
Będziesz kurwa się chuju rehabilitował po walce. Ja mam taki destrukcyjny styl trochę jak Roy Jones. Lewy, lewy, prawy. Lewy, lewy, prawy.
Ależ ciężko oddycha w tym pojedynku Nitro.
Liściem bym was kurwa zabił. Forma mutant.
Cisnął zęby, Nitro idzie do przodu.
Wszystko jest. Jest szybkość, jest siła ciosu. Ja na tych treningach daję z siebie wszystko. Tak mi ciężko kondycję złapać. Nie wiem dlaczego. Miałem rzucić, ale chuj. Za te dzieci, co nie mogą. Moje gardełko boli. Ty mi za dużo słodyczy kupujesz, ja jestem gruby przez ciebie.
Bo jak ci nie kupię, to potem płaczesz, że nic do jedzenia nie ma.
No ale nie, nie trzeba jeść tylko słodyczy.
No, ja rozumiem, jakbyś jadł coś poza tym.
Nitro jest groźny. W pizdę dostaniesz? Trochę chujowo. Nie no, wuja był wariat, wuja jest takim rzezimieszkiem, bym powiedział. Zobaczcie, jak jest groźny. To jestem ja.
Ależ ciężko oddycha w tym pojedynku Nitro.
Się kurwa <laughs> zmęczyłem. <laughs> Ja pierdolę, ale napisy na tym fejmie dostanę. Jestem najlepszym kickbokserem w Europie, ale go rozpierdolę. Jak myślisz, zabijesz czy znokautujesz? Zależy. Ja tylko poproszę Piotra Jarosza przed walką, żeby wiedział, w którym momencie przerwać walkę. Bo to naprawdę się może kurwa tragicznie skończyć. Albo zaczną się problemy. Pójdzie w ruch ten karabin oto. Ja nic nie mówię, ostatni raz ostrzegam. Lewa ręka tona, prawa nie jest ważona.
Ależ teraz trafił!
I kurwa jak w życiu realnym, no, żaba na liściach. Wuja jest groźny, aaaa! Czego się dziś wuja nauczyłeś? Że lepiej dostać w mordę niż w wątrobę.
Rozpierdalać hejterów.
Ja na dziesięć ciosów może dwa trafiam, a dostaję dziesięć razy w jeb, nie? Kurwa, ciśnienie mi się podniosło. Coś mnie w łydce, kurwa, strzeliło się.
Każdy cios waży tutaj naprawdę tonę.
Nie no, ale kurwa, no nie oszukujmy się, no to nam bokser to taki wpierdol dostanie, że to... No to szkoda gadać w ogóle. Że on, on się bije jakby, nie wiem, jakby co najmniej mu się coś w mózgu zassało. No naprawdę, no tam ciężki wpierdol będzie.
Wyprowadzić cios obszerny, którego szuka Nitro, natomiast właśnie brakuje już siły.
O kurwa, w głowie mi się kręci teraz, o kurwa.
O, jaka się... Ała.
Sergiusz, wszystko z tobą w porządku?
I liczony jest Nitro.
Jest liczony, tak jest.
Cztery, pięć, osiem.
Jest gotowy.
Pamiętajcie, jak wygram, to będzie fajnie. A jak przegram, to też będzie spoko. To się chociaż pośmiejecie.
No weszło dół, wygrał jeden, nie?
Trochę chujowo. By co, nikt mi nie najebał. A ja komuś już wkrótce. Ogólnie tak, Rafciu jest groźny i wuja jest groźny, ale problem jest taki, że nikt z nas nie wygrał. No nie, tak szczerze, Rafał wygrał. No, trochę mam potarty ryj yy, i spuchnięty nos.